Klikacie sobie w znaczek Robloxa, ustawienia i na początku musicie zmniejszyć jakość grafiki, bo prawdopodobnie dlatego Polish Car Driving was wyrzuca z gry. No, więc jak już sobie zmniejszyliście tą grafikę, to widzicie, jest mniejszy render distance. No i ogólnie gorzej wtedy gra wygląda. No i wychodzicie sobie wtedy z takiej, no to losowa gra. To nie musi być akurat Glide Tower. No i wchodzicie sobie teraz w Polish Car Driving i gra powinna was no, przyjąć. Widzicie, teraz normalnie sobie pominąłem ładowanie, nic mi tu jakoś mocniej nie ścina. Wiadomo, trzeba, o, tutaj nawet nie musiałam czekać, aż mi się tutaj ten górny panel załaduje. O, teraz mam mało kasy, bo kupowałem trochę rzeczy sobie. No i tylko jest problem. A jak sobie... Nie, dobra, malucha. Sobie na szybko ten. To widzicie, nie możecie nic robić. Ja próbuję, próbuję. No i no nic. Nic nie można robić. Maksymalnie przyjąć można te zamówienie, ale to i tak wam no, nic nie da. Jedyne, co możecie zrobić, to włączyć... A, muszę Bluetootha chyba włączyć. Nie, no jest włączone. Musicie włączyć jakiegoś pada. Mi teraz coś się zepsuł i nie może mi się, no, połączyć. Ale no, jakbyście podłączyli sobie pada, to by wam teraz normalnie działało tutaj wszystko. No, więc to na tyle z poradniku. I widzicie, jakbym sobie teraz włączył maksymalną jakość grafiki, to widzicie, że zacina. No i teraz jakbym chciał wyjść, no wychodzę i chcę jeszcze raz wejść, to mnie prawdopodobnie teraz wywali. A jednak nie. No dobra, no ale jakby kogoś wtedy wywaliło, to już wie, no co robić. I tak samo nie możecie uruchomić Polish Car Driving na jakimś słabszym telefonie. O, widzicie, teraz mi tutaj nie chce się załadować. Na jakimś słabszym telefonie, jakiś, nie wiem, iPhone 2 czy coś. No to wtedy byście, no, nie odpalili Polish Car Driving. Dziękuję, do widzenia.